Pod zielonym dębem noc, Janek listy pisze dwa, a do kogo pisze o dziwo dwa? Do swej najmilejszej, ucha, ucha, ha. A do kogo pisze o dziwo dwa? Do swej najmilejszej, ucha, ucha, ha. Pisze listy, pisze w noc i zaczyna płakać raz. Albo mi dasz wianek, dziewczyno ma, albo mi go zapłać, ucha, ucha, ha. Albo mi dasz wianek, dziewczyno ma, albo mi go zapłać, ucha, ucha, ha. Wianka mi nie oddasz, to prosił cię nie będę ja. Wsiądę na konika, dziewczyno ma, do innej pojadę, ucha, ucha, ha. Siądę na konika, dziewczyno ma, do innej pojadę, ucha, ucha, ha. Janek już pojechał w dal, dziewczynie pozostał żal. Siadła przy okienku dziewczyna ta, myśli, że powróci, ucha, ucha, ha. Siadła przy okienku dziewczyna ta, myśli, że powróci, ucha, ucha, ha.